Cześć, witam was wszystkich, ja jestem Alkiera, a to kolejny odcinek serii Let's Play Gothic 2. Jak pamiętacie, ostatnio obrabowywałem chyba domy tutaj <clears throat> ludzi z Górnego Miasta z krwawych kielichów. Na razie udało mi się wynieść jeden i cóż, czuję, że muszę coś zmienić. Przede wszystkim chociaż 5 do zręczności należałoby się nauczyć, żeby okraść sędziego, no i pójść w kimono. No cóż, na pewno nie zaszkodzi, gdyż za dnia raczej ciężko będzie nam ich okraść. Do tego sądzę, że temu lichwiarzowi przydałoby się dać w mordę, ale to moje osobiste zdanie, niekoniecznie musicie się z nim zgadzać, bo chcę coś od niego wyciągnąć.
Hej, ty!
Zaraz.
Jesteś teraz w straży. <laughs> Normalnie umrę ze śmiechu. Tylko ty mogłeś wyciąć taki numer. Nie będziesz robić mi problemów z powodu pracy u Lee, prawda?
Ale znasz mnie.
Dziwnie zaakcentowane, ale znasz mnie.
Chcę być bardziej zręczny.
Dawaj. Piątka. Oby to wystarczyło.
Już.
Jesteś bardziej zręczny.
Tak, to bardzo typowe.
27 zręczności, bo jeszcze dwa od Rengaru. I pewnie mam tutaj już jeszcze pota, nie?
Kto opowiada takie rzeczy?
Dwa poty, o Jezu.
Nie wierzę w to.
Mamy też 90 siły, 15 jest... Wow. W następnym poziomie chyba już 400 HP stuknie. Nie wiem, czy 8 życia się dostaje, czy 12. 400 życia. W trzecim akcie. A tam się później wybiorę, właściwie przy okazji. Na razie muszę się przespać. Sądzę, że zrobię wszystkie domy, zanim pójdę po prostu do sędziego. Jednak tam trzeba kogoś okraść, a z tym problemy, jak widać, było widać, problemy są. Trzeba będzie jeszcze sprawdzić, czy tutaj kupcy chcą ze mną handlować, bo były tutaj zapowiedzi, że...
Czego chcesz? Jesteś skazańcem z kolonii górniczej. Nie.
Aha, że nikt nie chce ze mną robić interesów, tak? Tak, tak jak mówiłem. Co, Hakon też?
Uciekaj stąd, skazańcu!
Konter powiedział mi jakiś ciebie drań, tak?
Jesteś skazańcem.
Nic ci nie sprzedam. No rozumiem. Jeżeli mam być szczery, to tylko szkoda mi jego.
Hej, ty!
Jesteś skazańcem z kolonii górniczej.
Bo jego mikstury zawsze są jakieś takie ciekawe, poza tym warto było się w nie zaopatrzyć. Szkoda, że Quest nie daje nam tutaj żadnej, że Gothic sam nie daje nam tu żadnej możliwości. Można byłoby go zamordować.
Cicho.
Nie ma czego plądrować.
Łe. Dobra, ale to były żarty. Nie ma co się tam... Brudas. Jeżeli trzeba mu zapłacić, to okej. To później po prostu go zabiję.
O, chyba cię ostrzegałem. Wśród kupców choć przykra sprawa. Mógłbym oczy 500 sztuk.
Dobrze, dobrze, chodź.
Przyszedłeś. Dobrze.
Czyli nic nie ma.
Muszę iść.
Jak?
Dobrze, pójdzie spać. Nie, ja się nie dam w ten sposób traktować. Śpisz już, świnia? Żegnam pana. Zwłoki same się nawet ukryły. Dobra. Problem rozwiązany. Tak, tak, wiem, nie wyśpię się. Kij z tym. Mam nadzieję, że przez tam leżącego... O, już nie leży. Może jego zwłoki się teleportowały na rynek. Kij z tym w sumie. Po prostu bardzo mnie zdenerwował. Nauczyłem się zręczności, mamy noc, pora iść do górnego miasta. Może coś zdobędziemy. Powiem coś? Nie. Czyli chyba Straż Miejska mnie nie goni za to, że zamordowałem kupca.
Nie mów, że to nieprawda. Naprawdę w to wierzysz? Sam tak mówiłem.
Noc jest fajna, dlatego że Watras ma ryj zamknięty. Boże, jak to pomaga w pracy. I teraz tak. Na pewno pierwszy dom okradłem. I co? I teraz byłoby warto zbadać drugi dom. Nikt nie patrzy? No jest coś daleko, może nie zauważy. Jestem złodziejem.
Dobrze, że tych domów w górnym mieście nie ma za dużo, więc nawet jak nie będę wiedział gdzie. O, chociaż to chyba ten dom. Kurde, kusi mi jeszcze ten kuferek. Dobra, muszę to zrobić, sorry, <laughs> wybaczcie. Obudził się we mnie złodziejski fach. Coś czuję, że ona się obudzi i tak wczytam stan gry, ale trudno. Robimy tak. Jest. Jest kolejny puchar. Można by jeszcze raz próbować sędziego, ale to na razie odpuszczę. Wiem, gdzie są teraz wszystkie puchary. W sumie takich rzeczy się raczej nie zapomina. Tu może być problem, ponieważ tu stoi strażnik. A ja muszę wejść do domu, przed którym on stoi. Dokładnie, on powinien wejść tu. Chyba tu, bo tutaj jest kluczyk. To akurat dobrze pamiętam. Cóż, dopóki on nie odejdzie, nic nie zrobię, spróbuję okraść ratusz. Tam powinno być prościej. Z tego co pamiętam, nawet kielich w ratuszu jest jakoś na widoku. No i zostaje jeszcze dom sędziego. Z tym zawsze będzie problem. Kradzież kieszonkowa. Więc tak, wchodzimy i idziemy na górę. Gdy już jesteśmy na górze, to może przyjmijmy pozycję właściwą.
<laughs> On nie sypia, nie? Zachłanność mode on. Dobra. Nawet nie wiem, czy było po co się tak skradać, ale okej, nieważne. Kolejna kontrola, czy przy domu tam Saladina, czy jakoś tak jest już wolno. Czy teren czysty? Będzie chyba najtrudniejsza część. No, no patrzy się cieci, jak stał, tak stoi. Może jak z nim pogadam, to go sprowokuję.
Hej!
Co tam?
Co słychać?
Z dnia na dzień jest coraz gorzej. Wszystko przez te szumowiny wręcz zalewające miasto. Ostatniej nocy śledziłem pewnego typka w czarnych szatach zdążającego ku górnemu miastu. Od początku wydał mi się podejrzany. Śledziłem go aż pod dom.
Nie, widzę, że kolega nie zamierza się przemieścić, a to szkoda. Nie, może trzeba, nie, raczej zamordować, to nie jest dobry pomysł. Drugie podejście do domu sędziego. Chyba że mogę wbiec na pałę. W sumie wydaje mi się, że nie mieliby nic przeciwko tym wbieg. Ej, czekajcie. Zapiszę stan gry. Chły, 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 chły. W sumie i tak muszę obudzić sędziego. Po co ja się skradam?
Ty mały, parszywy złodzieju!
No jak widzicie, są ciągle z tym problemy. Nie wiem, co ja muszę. Potrzebuję tego klucza. Bez niego nie ruszę. Może trzeba będzie... No cóż, zostaniemy na razie przy jednej, ale wypijemy. Wiem, że to duża strata.
Dzień dobry.
Hej!
Co jest?
Będzie łatwo. Jest. Tu jak widzicie potrzebne było 32 zręczności, żeby okraść sędziego. 32, tak. Czyli sądzę, że 30 to była taka wartość graniczna, powyżej której ta chyba takie, nie wiem, no ja nigdy nie pałałem się tym. Łatwa kradzież kieszonkowa jest od 30, może dlatego. 5 z 6 krwawych kielichów już mamy. Trzeba się zająć tym ostatnim. Niestety co do niego, no z nim jest pewien problem. Dlaczego muzyka nie gra? Jakaś taka stypa jest. Się pytam, gdzie jest muzyka? Ponuro tak. No stoi tam ten cieć. No co ty tak patrzysz? No tak. Cały motyw z tym pomieszczeniem polega na tym, nie wiem, może będę musiał użyć jednego buga, który występuje w grze. Ups, mamy problem. No tak, ja już jak widać otworzyłem to tym tutaj przyciskiem.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
No ale jak sami przeczytaliście, nie mogę tego otworzyć. Coś trzeba zrobić. Klucza z tego wynika, że tutaj nie ma. Zaraz jego obudzę i sprawdzimy w sumie. Czemu by nie? No dobra, klucza na pewno nie ma na kominku. Tylko się na mnie nie rzucaj, dobra wariacie.
Hej!
Słyszałem, że... Nie śpiesz się.
Dość łatwa. Pokaż mi swoje towary. Hehehehe. Przyda mi się. Skąd to tutaj zębate ziele wskoczyło? Nieważne. Jestem bankrutem. Trzymać kciuki. Jest. Ej, no weź idź spać czy coś, gościu, bo tak przypał, jak on będzie teraz tak stał. Oh, dobra. Wiem, że wydałem majątek po prostu teraz na mikstury, ale trudno. Szlak. Czyli on tego nie ma. Czyli to jednak ten domek obok. To już boli dużo bardziej. No nieważne. Nic ciekawego, nic ciekawego.
Ej, ty!
Czego u diabła chcesz?
Czego tam szukasz?
Tak. I zgadza się to, co pamiętałem. Klucz na kominku. I w tamtym kufrze właśnie jest ostatni krwawy kielich. Hardcore! Zauważcie. Facet i facet. Pedałów trzeba okradać. <laughs> O, <laughs> czy to był tylko żart? Nie, nie mam z tym żadnego problemu i tak dalej, ale... O, jest! Zobaczmy tylko, czy wszystkie sześć.
No, wiem, mam bardzo duży plecak, tak, wszystko cudownie mi się mieści. Te puchary pełne krwi. Tak więc w tych dwóch odcinkach zmieściłem wszystkie moje trudy dążące do zdobycia krwawych pucharów. Ostatnią rzeczą, którą zrobię, będzie pobicie lichwiarza. Mam nadzieję, że Andre nie będzie bardzo zły na mnie. Mordę mu obiję tak porządnie, bo to trzeba przecież. W sumie to byłby dobry sposób. Co, mam na czwórce niepamięć. Być może to wystarczy. Nie wiem, no, trzeba pamiętać, że on ma laskę. Chyba. Więc ona mu może powiedzieć, że został pobity po tym wszystkim. No ale trudno. Wbiłem mu do domu. Ale patrzcie, on na jakim łóżku z baldachimem, a jego kobieta co? Co? Srebrny talerz. Talerza też nie potrzebujesz. Jakbym mógł go okraść z tej książki. A teoretycznie nie mogę? Sprawdźmy. Dobra, nie było.
Jakiś... Nie miałeś z tym...
Ja? Nie.
Tak, tak.
Fajny Bóg. <laughs> Nie, coś mi się zdawało.
O, co jest?
W ten sposób posiedliśmy jego księgę rachunkową. O ile ja dobrze pamiętam tą księgę, w tej księdze są trzy nazwiska.
Nie może tak dalej być.
Ktoś musi pracować.
Trudno mi w to uwierzyć.
Szanownemu panu.
Tak, sama widziałam.
I o ile ja dobrze kojarzę, mogę ją oddać również trzy razy, ponieważ Torben i Cardiff, o ile dobrze pamiętam, czy Koragon, czy coś,
O, co jest?
Mam tutaj
będą mogli ją
Skąd ją?
Powinno cię raczej interesować to, że...
odsprzedać.
Daj mi ją.
A co do...
Nie mam żadnych pieniędzy i...
Cóż, no trzeba mu jeszcze za nią zapłacić. Fakt z tą książką, znaczy zaletą tej książki jest fakt,
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
jeżeli damy ją mu przed tym, jak będziemy się u niego uczyć otwierania zamków, nauczy nas tego za darmo.
Trudno mi w to uwierzyć.
W sumie to 200 sztuk złota był winien.
Doprawdy? To interesujące.
Teraz Koragon.
Popatrz.
Nie.
Ależ to co zamierzasz?
Oto twoja księga.
Dziękuję. Proszę, przyjmij to jako nagrodę. To nie jest zwykłe piwo. Pochodzi z mojej ostatniej beczki.
Słyszałam co innego.
Pokaż.
Nie można wierzyć we wszystko.
Trzeba znowu stówę wydać.
Naprawdę to interesujące.
Ale uwierzcie mi, to będzie warte swojej ceny.
Ode mnie tego nie dostał.
A będzie jeszcze gorzej.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
To przecież wiadomo od dawna.
Teraz tak, wchodzimy.
Przecież okropnie.
Zobacz, jaką książkę znalazłem.
To księga rachunkowa Lemara. Skąd ją masz?
No.
To dobrze, że Lemar już jej nie ma. Jednak czułabym się lepiej, gdybym mogła ją zatrzymać.
Proszę, weź tę księgę.
Dziękuję. Przyjmij to w nagrodę.
Co to jest?
To klucz do bram bogactwa.
<clears throat> Pewnie ci, którzy wiedzą, co otwiera ten kluczyk, powiedzieli, o, znowu, albo coś takiego. Natomiast ci, którzy nie wiedzą, no cóż, muszą poczekać do następnego odcinka, w którym to pójdę użyć tego klucza. Na razie pójdę tylko zakończyć questa u Cassie i rozliczyć się z nią z krwawych pucharów.
Jeżeli chodzi o te krwawe kielichy, mam wszystkie 6 kielichów.
Dobra robota. W międzyczasie udało mi się znaleźć na nie kupca. Możesz odebrać swoją nagrodę. Dziękuję, że to dla mnie zrobiłeś. Nie muszę dla ciebie robić nic więcej. Ale w każdej chwili możesz przyjść do mnie na naukę. A poza tym...
Przyszedł.
Co wybierasz?
Pierścień żelaznej skóry na pewno nie będzie lepszy od mojej tam nietykalności czy niezwyciężoności. Eliksiry lecznicze to trochę słabo. Bierzemy pieniądze.
Daj mi złoto.
W sklepie po prostu najcenniejsze z tego byłoby złoto. Dobra, tu się robi ciemno, to tu nie będę stał. W tym miejscu się z wami pożegnam. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli jesteście ciekawi, jak używa się, albo do czego używa się tego klucza, to zapraszam was do kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.